Przed nami fakty.
Donald Tusk zmienia kalendarz w związku z katastrofą prezydenckiego samolotu pod Smoleńskiem. Premier odwołał swoją wizytę w Waszyngtonie i w Kanadzie, które planował na przyszły tydzień. Śmierć prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego żony i dziewięćdziesięciu czterech przedstawicieli polskich elit poruszyła wszystkich. Jak bardzo to wyrażali Polacy, wpisując się przez cały dzień w księgach kondolencyjnych. W całym kraju, od Trójmiasta po Wrocław, od Poznania po Lublin, Polacy wywieszali też w oknach flagi narodowe.
To jest upust emocjom, ale również łączymy się w bólu z innymi.
Od razu pani wywiesiła tą flagę?
Ktoś podrzucił ten pomysł, uważam, że jest idealny na, na, taką, na taką chwilę. Trzeba manifestować swój ból i, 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 i ta właśnie solidarność z całym krajem, z całym społeczeństwem. Od rana jesteśmy tutaj wstrząśnięci. To, co się stało, tak nas przeraziło, że nie możemy dojść do siebie. Właściwie cały czas płaczemy, jesteśmy wzruszeni. Leci radio, leci telewizja. Bardzo trudno opowiedzieć coś, co, co czujemy, bo nie da się to, tego opowiedzieć i myślę, że w nas to będzie bardzo długo trwało i będziemy tacy przerażeni, pogrążeni jeszcze długi czas. Gdyby został stworzony scenariusz ym, opowiadający o Katyniu i o tym, co się dzieje po siedemdziesięciu latach, to byłby to marny scenariusz, na pewno kiczowaty, na, na film, na, na który nikt by nie poszedł, bo nikt by nie uwierzył w to. A to się wszystko stało i to się dzieje i nie potrafię o tym powiedzieć. Jestem strasznie wzruszona. Wszyscy tutaj płaczemy, tak jak mówię, i śledzimy minuta po minucie to, co się dzieje, wszystkie te doniesienia.
Opowiadała naszemu wrocławskiemu reporterowi pani Ania. Żałoba także na statkach. Bandery zostały opuszczone do połowy masztu. Na czarno zmieniono barwy wszystkich stron internetowych instytucji państwowych. Żałoba narodowa rozpoczęła się o osiemnastej, ogłosił ją marszałek Sejmu Bronisław Komorowski.
Podpisałem decyzję o żałobie narodowej, tygodniowej żałobie narodowej, kierując ją do wszystkich instytucji państwa polskiego.
W wielu polskich kościołach modlitwy w intencji ofiar katastrofy trwały do późnych godzin nocnych. Tłumy krakowian przybyły na mszę do katedry wawelskiej. Nie znajdujemy słów, które mogłyby nam wytłumaczyć to, co się wydarzyło na lotnisku w Smoleńsku, mówił w homilii metropolita krakowski kardynał Stanisław Dziwisz.
Jest to nowa, bolesna karta miejsca kaźni naszych rodaków, Katyń. Na tragiczną śmierć elity naszego życia politycznego i społecznego, osób odpowiedzialnych za dobro i los naszej ojczyzny, pragniemy spojrzeć w świetle wiary.
Jako uczniowie Jezusa Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał, wierzymy, że ofiara ich życia została objęta Jego śmiercią, śmiercią Chrystusa i Jego zmartwychwstaniem. Może tak jak apostoł Tomasz z dzisiejszej Ewangelii, potrzebujemy jakiegoś znaku bliskości Chrystusa, jakiegoś dotknięcia, które by nam pomogło wierzyć, że nasze życie nie kończy się tu na ziemi, ale ma swoje dopełnienie w domu Ojca. Ufamy, że ich ofiara nie będzie daremna, ale że z niej, jak z ofiary krzyżowej własnego Syna, Bóg wyprowadzi dobro, dobro dla naszej Ojczyzny.
Dzisiaj w samo południe w całym kraju pamięć ofiar katastrofy może uczcić każdy dwuminutową ciszą. A pracownicy prezydenckiej kancelarii żegnają Lecha Kaczyńskiego na stronie internetowej. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w drodze na uroczystości siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej zginął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński, małżonka prezydenta Maria Kaczyńska oraz członkowie polskiej delegacji i załoga samolotu. Wieczny odpoczynek racz im dać Panie. Jest też cytat z wiersza Zbigniewa Herberta Guziki. Przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje ślaz i cisza jest na wysokościach i dymi mgłą katyński las.